Zgodzi się pan, panie marszałku, z taką tezą, że wraz ze śniętymi rybami w Odrze na wierzch wypłynął całkowity rozkład naszego państwa w segmencie rządowym?
Ach, to jakaś taka chyba <clears throat> pisowska narracja zwiastująca koniec świata. Trzeba powiedzieć jedno, panie redaktorze. Dlaczego te złote algi pojawiają się w rzekach, skoro rzeki są słodkowodne, a one powinny się pojawiać, jeżeli już, to w rzekach słonowodnych? No z prostego powodu, prawda, że te rzeki zostały zasolone przez duże zakłady przemysłowe. Nie zrobiono nic w tej kwestii za e, PiSu i nie za wiele e, do tej pory zrobiono w tej...
Ale nie zgodzi się pan, że to jest rozkład państwa w segmencie rządowym, że wypływa na wierzch z tej Odry?
Nie no. Nie, absolutnie. To jakaś...
Pisowska narracja, pan mówi. No ale to są pana słowa, panie marszałku, jak, jak rządziło PiS, jak był problem taki sam z tymi algami i ze śniętymi rybami, to pan czternastego sierpnia dwa lata temu mówił, że właśnie rozkład państwa wypływa.
Tak, oczywiście.
No i co, pisowska narracja?
No i,
Nie ma takiej narracji.
no i to jest, to jest narracja, panie redaktorze, polityczna, która dzisiaj y, moim zdaniem ma zupełnie inny charakter, ponieważ widzę, widzę, że kierownictwo resortu w tej kwestii coś robi.
Ale dwa lata temu też mówili, że robią, rok temu mówili, że robią, a ryby są śnięte dwa lata temu, rok temu i dzisiaj też są.
Ale nic nie robili, znaczy wice, wicemin, wiceminister, panie redaktorze, dla ratowania sytuacji chciał się wykąpać w tej, w tej rzece.
Ja pamiętam te, te, te absurdalne historie, ale pamiętam też, że łatwo było wam grillować ówcześnie rządzących za tę sprawę. Dzisiaj rządzicie już od dziewięciu miesięcy i problem jest.
No i Prawo i Sprawiedliwość prawem, i Prawo i Sprawiedliwość prawem opozycji robi to samo wobec nas.
A może byśmy wyszli z tego przerzucania się odpowiedzialnością piłeczek, odbijania piłeczek, tylko rozwiązali ten problem.
Może, może, może. Ma pan rację, panie redaktorze.
Tylko problem jest taki, że jak pisze Leszek Miller, czasy się zmieniają, a obojętność na stan środowiska naturalnego jest taka sama. Za waszych rządów, za poprzedników.
Ale ja wczoraj, wczoraj, wczoraj widziałem konferencję prasową pani minister Hennig-Kloski, która wyglądało, że z jej wypowiedzi, że jest plan na załatwienie tej sprawy.
Jeżeli podobają Ci się nasze materiały i informacje o polityce i chciałbyś nas wesprzeć, kliknij przycisk podziękuj pod filmem. Nie zapomnij też o subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych filmów. Dziękujemy.